Cześć, ja jestem tabupl, a to jest let's play z gry Dark Souls Prepare to Die Edition dla strony Gildia Gier Komputerowych ggk.gildia.pl. Więc miałem teraz przyjąć formę człowieka, z tego co pamiętam, więc to zrobię. Aby to zrobić, trzeba odpocząć przy ognisku i odwrócić pustkę. Jeśli nie mam, widzicie w lewym górnym rogu teraz, tam koło mojego paska życia i wytrzymałości, jest taka cyferka 01. Maksymalna ilość to 99, tyle można mieć maksymalnie nałożonych człowieczeństw. One, jak już mówiłem, zwiększają Magic Finda, zwiększają jakieś rezisty chyba też, z tego co pamiętam. W każdym razie, kiedy odwrócimy pustkę, zobaczcie, co się stanie. Tak, chcę poświęcić człowieczeństwo i odwrócić pustkę. I uwaga, teraz cyferka zmieniła się na 00, ale tak fajnie się żarzy. Spójrzcie, jestem człowiekiem, już nie umarłem. Ciekawa sprawa, no ale dobra. Wyjdźmy więc na górę i spróbujmy zmierzyć się z pewnym ciekawym przeciwnikiem. Otóż bossem. Tutaj niedaleko się znajduje boss, z którym zaraz będziemy walczyć. W jaki sposób, co to za boss, zaraz się sami przekonacie, ale w międzyczasie jeszcze chciałbym zaprezentować pewną funkcję, możliwość, którą daje nam człowieczeństwo. I zaraz, zaraz tę funkcję będzie można zobaczyć, jak tylko przejdziemy przez katedrę. Przed samym bossem jest taka fajna opcja. Jak już mówiłem, można przyzywać, będąc na człowieczeństwu, NPC-ów i tak dalej, ale możemy też zostać zaatakowani przez innych graczy, którzy są w formie człowieka. Żeby kogoś zaatakować, trzeba być w formie człowieka chyba, z tego co pamiętam. Natomiast na pewno można być zaatakowanym tylko jak się jest w formie człowieka. Dlatego jest to o tyle niebezpieczne, że można stracić człowieczeństwo. Człowieczeństwa są dosyć cenne i nie warto ich tracić, więc trzeba uważać na tych ludzi, którzy chcą nam przeszkodzić. Dlatego raczej się nie nakłada człowieczeństw tak po prostu, żeby je mieć. Zobaczcie. Ta broń jest świetna w tym miejscu. Można powiedzieć, że niezastąpiona na nich. Bo pozwala z odległości ich ściągać. Jeszcze z założoną... Ała, tarczą właśnie. Zepsułem trochę. Okej, ale ogólnie nie jest źle.
No więc tak, tam już wszystko przeszukaliśmy poprzednio, jak zapewne pamiętacie. I teraz można ruszyć na górę, czyli tam, gdzie zasadniczo prowadzi nas fabuła. Potem mógłbym jeszcze nawet teraz spróbować zdobyć ten fajny miecz, o którym mówiłem, ale myślę, że nie będę tego teraz robił. Dobra, no to już widzicie taki fajny napis. Kto się pojawia, jak do tego napisu podejdziemy? No rycerz Solaire. Mówiłem w poprzednim odcinku, że w tym odcinku znów się spotkamy z Solerem. I rzeczywiście spotkamy się z Solerem właśnie w ten oto sposób. Dotknij znaku wezwania, co się stanie? Zaraz sami zobaczycie, co się stanie. No, upiór zaraz się powinien wezwać. O właśnie, został wezwany. On jest dosyć mocny. Co prawda sam tego bossa by nie pokonał raczej, bo wierzcie mi, sprawdzałem <laughs> niegdyś, ale... Znaczy jest to dosyć trudny boss dla mnie. Jeden z najtrudniejszych w grze, jeśli by się z nim walczyło samemu. Przynajmniej dla mnie tak było. Wtedy co prawda dopiero zaczynałem i nie pamiętam, jak to będzie teraz, ale wiem, że wtedy było dosyć ciężko z nim. Dlaczego, to sami zaraz zobaczycie podczas walki, bo na początku tego nie będzie aż tak bardzo widać. No ale dobra. Gargulec. Więc wydawać by się mogło, że ten gargulec jest prosty, bo jego ciosy można blokować tarczą. Zwłaszcza, że rycerz Solaire będzie w niego cały czas właśnie stankuje go troszeczkę. Nam. Wolałbym nie umierać teraz, bo zmarnowałem człowieczeństwo, żeby wezwać Solera. Au. No ja już zapomniałem trochę mechanikę gargulców. A właśnie, widzicie, tam pojawił się drugi gargulec. Kiedy temu gargulcowi pierwszemu ściągnie się jakąś konkretną ilość życia, to pojawia się drugi i one zaczynają zionąć ogniem. Nie należy to do przyjemnych spraw, muszę przyznać. Zwłaszcza, że Solaire może nam zaraz zginąć. Z jednym gargulcem sobie poradzę. Muszę pokonać tego jednego, zanim Solaire umrze. Dobrze by było, a on zaraz umrze. Ojej. No i kurczę, słabo, słabo. Zaczyna się robić mniej ciekawie, bo nie pamiętam, Jak się z nimi walczyło. Straciłem po prostu... Nie pamiętam ich mechaniki i... No właśnie. Właśnie. Jak się zapomni mechaniki jakiegoś bossa w Dark Souls, to się robi nieciekawie. No dobra. Jak już zobaczyliście Solera, teraz spróbuję sam zawalczyć z tymi gargulcami. Zobaczycie, że będzie dużo ciężej. Nie wiem, czy mam ochotę się męczyć z tą walką, naprawdę, bo pamiętam, że to była dla mnie druga najgorsza walka w grze. Nie wiem czemu. Naprawdę nie wiem czemu, bo zasadniczo ludzie narzekają na innych bossów. No poza oczywiście tym podwójnym, o którym mówiłem, ale to nie ten. Jest inny, podwójny, dużo gorszy boss. Natomiast ludzie narzekają na innych bossów, że są trudni. Mi przede wszystkim przeszkadzały gargulce właśnie. To jest drugi najtrudniejszy boss w grze dla mnie. A jak jest drugi najtrudniejszy boss w grze, to zasadniczo ciężko się z nim walczy. Więc postaram się wam pokazać w odcinku, jak go pokonuję. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, że tak powiem. A może najpierw pójdziemy, spróbujemy zdobyć tę fajną broń, o której mówiłem. Jest tutaj w katedrze pewien skrót. Skrót, który zaprowadzi nas do samego początku mapy, czyli do Firelink Shrine. Przy okazji można by też odwiedzić pewne ciekawe miejsce, którego moglibyście nie znać, ale może wam je pokażę w następnym odcinku, zobaczę. A może nawet w tym, jak będę tam wracał, nie wiem. Natomiast, dobra, zejdziemy teraz w dół, kaplica Firelink Shrine, wszystko super. I teraz, gdzie się zdobywa tę broń? Jest to moja ulubiona broń w grze. Wolę ją nawet od miecza Czarnego Rycerza, bo ma ciekawszą mechanikę dla mnie. Ale jak ją zdobyć? Otóż. Aha, teraz jeszcze się jej nie da zdobyć. Chociaż... A nie, da się, dobra. Trzeba przejść tu. Ale nie wiem, czy mi się uda, bo tam mogą być przeciwnicy trochę zbyt silni na moje siły. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Tutaj się pojawią szkielety. Zobaczymy, jak one są silne w tym momencie dla mnie. Oj, oj, oj. Dosyć silne są. A najsłabsze jest w tym wszystkim to, że potem będą jeszcze gorsi przeciwnicy tutaj. Dobra, to zrobimy inaczej. Po prostu zraszuję po tę broń. Tylko trzeba ją najpierw znaleźć, bo nie za bardzo pamiętam, gdzie ona była. Chyba tu.
Tak, miecz dwuręczny. To jest tak zwany Zweihander. Tak go nazywają gracze Dark Souls. Tutaj jest ogólnie dużo przedmiotów, ale teraz się nimi nie będę zajmował. Ja chciałem tylko miecz. Mam nadzieję, że nie wymaga ode mnie jakichś wielkich statystyk. W każdym razie to jest moja ulubiona broń w grze, jedna z najlepszych. Jeśli chcecie ją zdobyć, no to już wiecie jak. Zasadniczo tam potem na ten cmentarz się idzie fabularnie w pewnym miejscu. Ale jeszcze nie teraz. Dobra, miecz dwuręczny. Wymaga ode mnie 24 siły, ja siły mam 17. Nie jest to najlepszy motywator dla mnie <laughs> teraz. No ale okej. Trzeba niestety zawalczyć w takim razie z gargulcami w inny sposób. To znaczy tradycyjnie. No ale w tym momencie pokażę wam jeszcze inną ciekawą, ukrytą, że tak powiem, rzecz, bo nie jest w żaden sposób związana z fabułą. Trzeba zeskoczyć tu. Dobra. Jak już tu zeskoczyliśmy, tam też coś jest, ale my nie idziemy tam po tamten przedmiot na dachu. A, teraz trzeba skoczyć tam, żebym tylko nie zepsuł. Okej. No co jest? Okej. Wchodzimy tu. Teraz tak, widzicie tego kruka? On nas przywiódł w to miejsce. Przywiódł nas tutaj, przylecieliśmy. On nas przeniósł, jeśli dobrze pamiętacie, w pierwszym odcinku. Tu znajduje się gniazdo tego kruka. I otóż, co trzeba zrobić? Trzeba wejść do tego gniazda i się skulić. I poczekać. Mam nadzieję, że od razu zadziała. Bo pamiętam, że ostatnio trochę musiałem poczekać, zanim mi się udało. Nie powiem, żeby to należało do najprzyjemniejszych rzeczy w tej grze, takie czekanie. O właśnie. Udało się. Czasem to się buguje niestety i pamiętam, że czekałem sporo, zanim coś się stało. Gdzie nas zabiera kruk? Otóż kruk zabiera nas, jak się zaraz okaże, do azylu nieumarłych z powrotem. Tak jest. Problem w tym, że to też nie jest za bardzo na nasze siły, że tak powiem. W tym momencie. Znaczy z tymi to sobie poradzimy jakoś. A nie, bo to są ci silniejsi. Nie, też sobie poradzimy.
Okej. Można tu wrócić, tutaj się znajdują różne inne przedmioty. To bardziej wam pokazuję, żebyście wiedzieli, bo teraz się nie będę aż tak bardzo tym zajmował. Dobra, wolę Claymore chyba jednak. I na gargulce też będzie lepszy Claymore, zdecydowanie od halabardy. To był fail akurat z tą halabardą na niego, na gargulca. Dobra. Ale żeby wrócić... Nie wiem, czy kruk nas zabierze z powrotem, czy będzie trzeba po prostu się zabić, żeby wrócić. Nie ma sensu tutaj chodzić. Tutaj jest też jeden boss, taki bonusowy, dosyć mocny nawet. Ogólnie raczej fajne miejsce, można tu zdobyć parę przedmiotów ciekawych. Warte odwiedzenia, ale w późniejszym stadium gry, jak się już ma trochę silniejszą postać. Teraz to nie ma większego sensu tutaj przebywać. Tak, pokazuję wam ten miecz i ten azyl, jak do niego wrócić. Jakbyście nie wiedzieli, to teraz już wiecie i możecie sobie odwiedzić, grając w Dark Souls. Ta gra ma sporo takich ukrytych miejsc, ona nie wyjaśnia niczego, nie wyjaśnia, jak się tutaj dostać, nie ma żadnych, jak widzieliście, wskazówek. Tutaj trzeba po prostu... O matko. Świetnie. Świetnie. A szkoda, bo chciałem przedmiot jeszcze zdobyć tam z tego dachu. Nie pamiętam, co tam było. Coś takiego w miarę przyjemnego chyba. No w każdym razie gra nie wyjaśnia, po prostu trzeba działać i tyle. Próbować wszystkiego, nie wiem, chodzić gdzie się tylko da, żeby odkryć, co się dzieje. Dobra, spróbuję jeszcze raz odwrócić pustkę i zawalczyć z Solerem, bo to jest łatwiejsze. Mam trochę człowieczeństw, a i tak nie będę kontynuował tej postaci, więc mogę je zużywać na spokojnie. Bo i tak, no w tej serii raczej już nie będę musiał z nich korzystać. Jak pamiętacie, mówiłem, że 10 odcinków taka seria będzie trwać, a już jesteśmy za półmetkiem. Więc no. No chyba, że oczywiście będziecie chcieli, żebym to kontynuował, wtedy wystarczy napisać w komentarzach. A potem jakaś inna gra. Jaka, tego jeszcze sam nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym. Pokombinuję za 4 odcinki.
Dobra. Teraz bym założył tą halabardę na moment chociaż, żeby mi było łatwiej w tym jednym konkretnym miejscu. Okej. Bo jednak jak jest tak dużo tych małych, słabych truposzy... Okej, odwróciłem pustkę, chciałem się upewnić. Jak jest dużo tak tych małych truposzy, to halabarda jest najlepszą, niezastąpioną bronią w takiej sytuacji. Są jakieś temy z niego? Nie. Dobra. Nie chciałem kopać. Sterowanie nie jest wybitne, nawet na padzie. Choć w porównaniu do klawiatury to i tak jest z tym całkiem nieźle. Najgorsze jest też to, że to jest dosyć ciemno i nie wszystko widzę, gdzie oni się znajdują cały czas, no ale dobra. Więc wyciągam miecz, bo już idę prosto na gargulce. I spróbuję się z nimi uporać. Jak teraz się nie uda, no to zakończę odcinek, a jak się uda, to też zakończę odcinek w sumie. A co? Najciekawsze rzeczy zostawię na kolejny. Niech się gotuje. Dobra. Wezwę Solera. Go można wezwać bodajże w 3 miejscach w grze. I we wszystkich się przydaje. W jednym to jest właśnie miejsce przed tym podwójnym bossem, o którym mówiłem, tym najtrudniejszym w grze. Więc rzeczywiście przydatna sprawa z tym Solerem. No, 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 panie Gargulec. Za dużo pan skacze. Dobra. A można go wytrącić z równowagi? Można. Au. No nie, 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 nie tu, nie tu. No nie tu. Nie w tym miejscu, no nie. No nie, nie zgadzam się. <laughs> Dlaczego akurat w tym miejscu mnie musiał uderzyć? To najgorsze możliwe miejsce. Ja po prostu jak widziałem, że podleciał ten drugi, żeby zionąć ogniem, a ten podskoczył, no to ja już wiedziałem, że ja zginę marnie. Dobra, dotrę do tych gargulców. Natomiast jeśli chodzi o <laughs> dokończenie walki z nimi, to Zrobię to w kolejnym odcinku. Powinno się udać za pomocą Claymora. Teraz po prostu miałem <laughs> straszliwego pecha. Ale straszliwego, kurczę. Nie chce mi się wierzyć. Rzadko się zdarza, żeby się tak ustawić w tak złym momencie. Bo bossowie mają taki system ustawiony walki, że oni losowo dobierają ataki. I może się tak zdarzyć, że będziesz miał strasznego farta cały czas, boss będzie korzystał z jakichś ataków, które pozwalają nam go uderzyć łatwo. A możemy mieć straszliwego pecha i cały czas będzie korzystał z ataków, które po prostu nie dają nam żadnej możliwości działania. To jest problem z bossami właśnie w tej grze. Znaczy problem. Nie powiedziałbym, że to jest jakiś wielki problem. Może wręcz przeciwnie, może to ułatwia walkę z nimi. Nie wiem, na pewno sprawia, że statystyka jest istotna, bo raz się stanie to, raz tamto i tak naprawdę można walczyć z bossem, aż w końcu się trafi na przyjazną sekwencję dla siebie ciosów. Na przykład jest boss, który w pewnym momencie walki zaczyna korzystać ze strasznie, strasznie mocnych magicznych ataków. Jest magiczny atak, który jest prawie nie do uniknięcia, a zadaje naprawdę dużo damage'a, więc no trzeba mieć po prostu szczęście, żeby nie użył tego ataku. Bo potem tak naprawdę no już się jest przegranym. Zwłaszcza mi się zdarzało wiele razy, że używał go dwa razy pod rząd i było naprawdę słabo wtedy. No dobra. O, będę bez przyzywania Solera walczył następnym razem. Dobra, niech wam będzie. Nie zamieniłem człowieczeństwa, więc okej. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do kolejnych odcinków, do innych filmów Gildii Gier Komputerowych, do innych materiałów. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Do zobaczenia za tydzień.